Obliczmy wartość podanego wyrażenia i zacznijmy od tego, że mamy tam ułamek dziesiętny oraz ułamek zwykły. Proponuję tutaj w tym zadaniu tak, aby zamienić to wszystko na ułamek zwykły i na ułamek niewłaściwy. Będziemy tam wartość dzielić, więc od razu z taką perspektywą na przyszłość. 2,4 to 24 dziesiąte, więc tak w ten sposób zapisujemy. Ten 5 i 1 trzecią zamieniamy na ułamek niewłaściwy, czyli 3 razy 5 dodać 1 to daje nam 16 trzecich. No i teraz zapisujemy to w nawiasie, podzielić przez wartość minus 2. Kolejną rzeczą, którą robimy, musimy to doprowadzić do wspólnego mianownika, czyli przemnażamy pierwszy ułamek razy 3, licznik i mianownik. 24 razy 3 to jest 72, 10 razy 3 to 30, bo to będzie wspólnym naszym mianownikiem dla trójki i dziesiątki. I drugi ułamek przemnażamy trójkę razy 10, czyli mianownik, żeby otrzymać taki sam, więc licznik też musimy 16 razy 10 to jest 160. I to wszystko dzielimy. Możemy zapisać sobie już w tej sytuacji, że dzielimy przez minus 2 pierwsze, bo będziemy później ten ułamek odwracać. I teraz 72 odjąć 160, to odejmujemy tą wartość i mamy minus 88 trzydziestych i zapisujemy to w nawiasie, podzielić, możemy zamienić to już na mnożenie, czyli to będzie razy, zamieniamy teraz, odwracamy tą liczbę minus 2, 1, minus 2, 2 pierwsze na wartość 1 drugą, tylko na minusie oczywiście, bo minus nie znika. Skracamy po skosie tą dwójkę raz, tutaj skracamy 88, czyli to jest 44, minus razy minus daje nam liczbę na pewno dodatnią, więc otrzymujemy 44 razy 1 to jest 44. Tutaj mamy 3 razy 1, 30 razy 1 to 30. Wyciągamy z tego całość, zanim jeszcze wyciągniemy całość, możemy to skrócić, ten licznik mianownik przez 2, czyli otrzymamy, że to jest 22, a tutaj 15. Wyciągamy z tego całości, czyli to będzie jedna całość i zostaje nam 7 piętnastych reszty, czyli w ten sposób prawidłową odpowiedzią będzie odpowiedź C.